Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Filipomaniak, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Realm of the Mad God. Dobra, yy, pierwsza sprawa. Jak można zauważyć po wejściu na główną, no po prostu jak wchodzimy w grę, idziemy do Nexusa, wiadomo. No i tutaj nam się zmienił wygląd. Tak, wygląd Nexusa. Zupełnie i... Nie, mi się strasznie kojarzy z tą dynią i myślę, chociaż nie wiem jak inni gracze, bo jeszcze nie oglądałem odcinków, po prostu myślę, że to jest zrobione na święto amerykańskie. No słynne Halloween, wiadomo. Właśnie ten wygląd jest pod to święto. Także no nie wiem. No ale zobaczymy. Dobra, coś tam dostaję. A nie wiem, ale dobra. Idziemy. Idziemy dalej na ekspienie. Wiecie co, tepnijmy się gdzieś. Tutaj byłoby dobrze właśnie. Co my tutaj mamy? Nie, nic. Znaczy no nic takiego, co by do mnie pasowało. No właśnie, łuki tam, miecz to... Nie, bo ja mam tylko różdżkę. No, wchodzimy. I tutaj lipa, chociaż nie, tutaj mamy kogoś. What? Dobra, kolejny poziom nabity. O, tu jest ten robot, czy co to jest? Kurczę, skończyła mi się... Sko- skończyła mi się moc. U fuck, zaraz zginę.
Nie, muszę sobie podładować trochę życia. Okej, możemy iść dalej. Tylko teraz się... Może się... Teraz pójdziemy na inny serwer, na którym już jesteśmy. No. Może tak mnie obkrążał i nie mogłem go zabić. Yeah. O, to mi się przyda może. No bierz to. Ja pitole. No. <laughs> Fajny dźwięk mają. Taki wow, wow. Dobra, matkę już zabiłem. Więc nie będą się spawnować. Dobra, to już chyba wszystko wyczyściłem. I tutaj zaś zadupię. U, trochę ciężko. To jakiś w ogóle robot był? O fuck. Tu jest właśnie. Szybko tepnąć się tepnąć. Uh. A, tu jest. Właśnie nie wiem, gdzie jest najwięcej ludzi na jakimś świecie. Chyba na Build Shoulder. Bo jak kiedyś chciałem wejść i nigdy nie mogłem. O, jakaś różdżka. Nie, to, to taka sama.
Uuu, smok. Oh fucking doing. Ile ludu. Szybko, nie, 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 nie. Bym sobie tutaj nie dał z... rady. Bo jeszcze sam na nich wszystkich to w ogóle szans bym nie miał. Nie było w ogóle nikogo obok mnie. O. A nie, na te roboty nie idziemy, bo powiem wam, że oni są... Ojojoj. Oni są najtrudniejsi, ponieważ nawet ja jeszcze zanim zacząłem nagrywać Realm of the Mad God, yy, przechodziłem tą grę, próbowałem ją zabić, próbowałem ich zabić i nie udawało się. Nawet ci, którzy mieli większy level niż dwudziesty, po prostu ich się nie dam. Ich można do usranej śmierci. Którzy oni są chyba najtrudniejsi, moim zdaniem. Czy jeżeli chodzi o do pokonania, bo ci, co zabierają życia, no to nie. Yeah. U, drzewko. Dobre. Sorry, że tak mało mówię, ale to jednak wymawia tro-, wymaga, wymawia, wymaga trochę skupienia. Nie, nic tu nie ma oprócz życia.
O fuck. Fuck, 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 fuck you. Właśnie nie wiem, co mam robić, ale chyba pójdę. Ile mi jeszcze zostało? No niecała pięćdziesiątka. Kurde, tego nie zauważyłem. No jeszcze osiem. Dobra, udało się. Zaczynamy jedenasty poziom. Dobra, tutaj... Hmm, nie wiem, tutaj się tepnąć? O, Pirate Cave. Inaczej Pirate Cave. Władca jest tam, znaczy tutaj jest pokazany. Ja jest. Napieprzać go. Udało się. Dobra, idziemy na Realm Portal. O, teraz będziemy mówili na te światy portale. Bo chyba tak to się jednak nazywa.
O, raczek. Znaczy krab. <laughs> Raczek. Fuck, zacięła mi się postać. Zacięła to, że znaczy, że nie wiem, jakoś naciskałem W, czyli że idę prosto, a mi do tyłu szedł. Także trochę dziwota. O, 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 jest coś nowego. O. Się przestraszyłem. Się przestraszyłem dźwięku. No fuck, to mi napieprza. Elfy głupie. Chcę tylko coś zobaczyć. Na nic. O, cmentarz. Nie wiem, to mi tak strasznie przypomina ten cmentarz. Znaczy to jest cmentarz, to nie wiem. No, gin. Co to jest? Fuck, ginę. No bo to jest zupełnie nowa postać. No właśnie. Jakiś taki fucking. A mnie obkrążyli przed chwilą. Nie miałem jak go zaatakować. Tu jest ten frajer jest. Fuck you. No co to jest? To ten frajer ma chyba tę kulę. A nie wiem. Ujojojoj! Szybko! <sighs> Kurde. Ajajaj. Na szlak by trafił. No to dobra, ty, jakie to mam mieć podsumowanie? Best Fame Airnet, Party Member Maps, Dungeons Complete to one, Quest Complete to siedem, no i Monster Kills trzy dziewięć sześć. No i kurde, mi się wszystko skasowało. Ja. Bo tu podsumowanie wszystkich najlepszych graczy. To w ogóle siła, bo, bo jakie oni mieli tutaj różdżki. Że taki miecz, czy, czy taki w ogóle pierścień. Super umko, czy jakiś taki ma. Ech, nie, nie chcę się zaczynać tak od nowa. Ech, miałem takie fajne rzeczy. Chyba że mi jeszcze coś zostało. Gdzie to był ekwipunek? Oj, oj, oj. No tutaj. Chyba mi zostało. No nie, to mi życia zostało. Myślałem, że jeszcze coś dałem. Aj, aj. No trudno. Dobra. Skończyłem na razie na jedenastym poziomie. Bo tak dużo ludzi tutaj jest. Nie wiem, po ekspie jakieś dwie trzy minuty jeszcze i się z wami pożegnam. Tak ogólnie teraz to mogę sobie trochę pogadać już. Bo tak naprawdę teraz to nie mam co tutaj robić. Ani się nad niczym skupiać. Po prostu... No szkoda na serio mi tego. No trzeba będzie dużo wieść, no to na serio zniechęca. Odechciewa się grać, ale ja gram dalej. Oj, blind, czyli ciemność. Znowu zginąłem. Ja pitole. Ale tu siuba, bo mi się wydawało... Miałem więcej niż połowę życia, trafił mnie raz i zginąłem. Ach. No wiem, wiem, jestem ciota. Oj, kankel. Tego nie chcę się... Nie chcę się tym grać, wolę tego. Bo tamten to jest lekarz, czyli daje życie.
Dobra, moi drodzy. Także ja się będę z wami żegnał. Zob- Widzimy się w następnym odcinku. Myślę, że będzie mi się chciało do jedenastego nabić. No i że już nie będę pieprzył, tak? Nie dam się zabić. To jest po pierwsze. A po drugie, że, że trzeba będzie się umówić na... Bo wiem, że miałem grać z Diablem i tak dalej. I to miała być niespodzianka, ale no... Jeszcze nie mam zainstalowanego Skype'a. Bo jak wcześniej było, mówiłem chyba, to komputer był mój w naprawie i wszystko odinstalowano. Po prostu dano inny sprzęt. Inny sprzęt, inny system. O, przepraszam, że przez chwilę nie gadałem, ale babcia wszedła do pokoju. Wszedła, weszła. No to co, ja się z wami żegnam, cześć.